Patryk Michalski i Łukasz Włodarczyk to dwie śmiertelne ofiary wybuchu na ulicy Kraszewskiego w Poznaniu. Zginęli, gdy próbowali przyjść z pomocą poszkodowanym w pożarze.
Ginie nam trzydziestoczteroletni kolega z dwunastoletnim stażem, trzydziestotrzyletni kolega z jedenastoletnim stażem. Osierocił dwójkę dzieci. To jest tragedia dla nas wszystkich. Ci strażacy oddali swoje życie, by próbować ratować innych.
Jedenastu strażaków biorących udział w akcji trafiło do szpitala. Ich życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Z budynku przy ulicy Kraszewskiego ewakuowano kilkudziesięciu mieszkańców. Stracili dorobek całego życia, ale władze miasta obiecują, że nie zostaną bez pomocy.
Zabezpieczenie finansowe tych osób. Ci, którzy są mieszkańcami tej kamienicy najbardziej tutaj, która ucierpiała, no to oczywiście oni stracili wszystko, meble, sprzęt A G D.
Z pomocą spieszy też Stowarzyszenie Inicjatyw Społecznych i Poznańska Caritas.
My jako Caritas chcielibyśmy ich wesprzeć poprzez zbiórkę, którą uruchomiliśmy na naszej stronie. Jesteśmy tutaj też na miejscu, wspieramy ich posiłkami, wspieramy ich wodą, tym, co im może być potrzebne na, na, na ten obecny moment. Ale chcielibyśmy, żebyśmy, żebyśmy, kiedy już opadną emocje, kiedy już tutaj się uspokoi sytuacja, rodziny, te rodziny, które zostały poszkodowane, zostaną bez niczego, bez domu. Chcielibyśmy ich wesprzeć w odbudowywaniu nowego życia.
Na tej ulicy swoje biznesy prowadziło sporo przedsiębiorców. Pomoc w ich odbudowie deklarują również władze miasta.
Będziemy robili wszystko, żeby te biznesy mogły jak najszybciej zacząć funkcjonować, żeby ci ludzie zacząć mogli normalnie też żyć.
Do pożaru doszło w sobotę około dwudziestej trzeciej. Zapaliła się piwnica. Strażacy dzięki zamontowanej czujce dymu przybyli na miejsce po pięciu minutach. Kilkanaście chwil później okolicą wstrząsnął potężny wybuch. Przyczyny pożaru zbada specjalna komisja, jednak w cierpliwość muszą uzbroić się mieszkańcy tej ulicy.
Z chwilą, kiedy będziemy mieli informacje ze strony nadzoru budowlanego i ze strony prokuratury, że będziemy mogli po kolei zwalniać te miejsca do dyspozycji mieszkańców, tak będziemy to, to czynić. Jednak proszę też uzbroić się w cierpliwość. To jest naprawdę poważne wydarzenie. To jest katastrofa budowlana z ofiarami śmiertelnymi, dlatego też bardzo poważnie do tego podchodzimy. Będziemy wykorzystywać również oczywiście do oględzin skanery trzy D, ażeby dobrze zabezpieczyć materiał dla śledczych.
Inspektor budowlany potwierdził, że kamienica na ulicy Kraszewskiego zostanie rozebrana.